15 minut przed rozpoczęciem długo oczekiwanej konferencji prasowej w Warszawie, która miała oficjalnie zaprezentować najnowszy album Miki Urbaniak, świat muzyki zatrzymał się na moment. Mika, córka legendarnej Urszuli Dudziak, niespodziewanie opublikowała krótki filmik w mediach społecznościowych, a w nim wyznała coś, co natychmiast wstrząsnęło zarówno fanami, jak i dziennikarzami. Tajemnicę tę nosiłam w sercu zbyt długo. Moja mama, Urszula Dudziak, zmaga się z początkiem choroby Alzheimera. Wciąż śpiewa, wciąż się uśmiecha, ale czasami nie pamięta tytułów swoich własnych kompozycji. Te słowa wypowiedziane z delikatnością i autentycznym bólem natychmiast obiegły świat. Wstrząsnęły publicznością, sprawiając, że tysiące serc zadrżało z empatii i współczucia. Mika ujawniła, że diagnoza padła ponad rok temu, jednak rodzina zdecydowała się zachować tę prawdę w tajemnicy, by Urszula mogła wciąż cieszyć się muzyką, nie będąc ocenianą ani współczutą przez świat, który często nie zna granic delikatności. W tym momencie Warszawa, miasto, które znało każdy jej ton i każdy jazzowy szept, zdawało się wstrzymać oddech, a echo tej prawdy rozlało się po ulicach, kawiarniach i salach koncertowych niczym cichy, bolesny hymn o przemijaniu, pamięci i sile miłości. W sali konferencyjnej, jeszcze przed pierwszym pytaniem dziennikarzy, Mika i Urszula pojawiły się razem, tworząc obraz, który trudno było oderwać od rzeczywistości. Córka i matka, dwie ikony polskiego jazzu, dwie pokolenia splecione w niezwykłej harmonii, gotowe pokazać światu, że prawdziwa sztuka nie zna ograniczeń pamięci. Kiedy zabrzmiały pierwsze nuty nowego utworu Echo of Memory, napisanego przez Mikę na podstawie starych, osobistych dzienników matki, atmosfera w sali natychmiast zgęstniała. Jazz lekki, a zarazem przejmujący, wciągał słuchaczy w wir emocji. Smutek i nostalgia przeplatały się z odwagą i nadzieją, a każde słowo, każda melodia zdawały się krzyczeć: pamięć może blaknąć, ale muzyka jest wieczna. Kiedy Urszula zaczęła śpiewać, jej oczy czasami błądziły, jakby szukały znanych melodii w labiryncie własnych wspomnień. A jednak głos czysty i donośny niósł się po sali niczym przesłanie dla świata. Wciąż jestem sobą, mimo że pamięć ucieka. Nie było tam miejsca na współczucie czy żal. Była tylko czysta, majestatyczna moc sztuki, która nigdy nie przestaje inspirować. Publiczność w milczeniu chłonęła każdą nutę, a spojrzenia dziennikarzy, krytyków i fanów były pełne podziwu, łez i zadumy. Wśród gości znaleźli się współcześni mistrzowie polskiej sceny jazzowej, których Urszula znała osobiście.
Leszek Możdżer, który kiedyś wspólnie z nią improwizował na scenie Teatru Wielkiego, Tomasz Stańko, którego trąbka towarzyszyła jej w niezliczonych klubach jazzowych w całej Europie. Michał Urbaniak, z którym dzieliła nie tylko życie, ale i muzyczne dziedzictwo. Wszyscy oni, w ciszy i respektując moment, byli świadkami czegoś więcej niż premiery albumu. Byli świadkami triumfu ludzkiego ducha, dowodu, że nawet w obliczu choroby artysta może przemawiać poprzez swoje dzieło do serc milionów. Podczas gdy kamera uchwyciła delikatny uśmiech Urszuli, który nie znikał mimo chwilowego zagubienia w pamięci, Mika wyjaśniła w wywiadzie, że tworzenie Echo of Memory było aktem miłości, próbą uchwycenia ulotnych wspomnień matki i przekształcenia ich w coś, co nigdy nie zniknie. To jest nasza podróż przez czas, przez emocje, przez każdą melodię, którą mama kiedykolwiek napisała. Chcemy, aby ludzie usłyszeli, że nawet gdy pamięć odchodzi, serce pamięta, powiedziała Mika, a w jej głosie drżała mieszanka dumy i czułości, której nie da się podrobić. Gdy ostatnia nuta ucichła, sala eksplodowała brawami, ale nie były to zwykłe oklaski. Były to wyrazy szacunku, wdzięczności i głębokiego zrozumienia, że muzyka może być nie tylko formą sztuki, lecz także pomostem między przeszłością a teraźniejszością, między pokoleniami, między tym, co ulotne, a tym, co trwa wiecznie. Niektórzy z fanów, którzy byli świadkami tego wydarzenia na żywo i online, nie kryli łez, bo wiedzieli, że byli świadkami czegoś monumentalnego, czegoś, co pozostanie w pamięci na zawsze, tak jak echo melodii Urszuli, które będzie trwać nawet wtedy, gdy pamięć zacznie blednąć. 15 minut przed konferencją, kiedy świat wstrzymał oddech na wieść o chorobie Urszuli, nikt nie przypuszczał, że to właśnie te krótkie chwile, te pełne emocji i prawdy, staną się świadectwem siły rodziny, potęgi sztuki i niezniszczalnego ducha, który potrafi przemawiać do serc ludzi na całym świecie. Ta noc w Warszawie nie była tylko prezentacją albumu, była celebracją życia, pamięci, miłości i niegasnącego światła, które Urszula i Mika przyniosły światu. Po zakończeniu konferencji prasowej, gdy światła reflektorów powoli gasły, a oklaski cichły, Mika Urbaniak podjęła decyzję, która miała na zawsze odmienić życie wielu artystów i fanów. Ogłosiła projekt Jazz dla Pamięci. Inicjatywę pełną miłości, troski i nadziei, której celem było wspieranie starszych muzyków zmagających się z chorobami neurologicznymi, szczególnie tymi, które odbierają pamięć i tożsamość. Od samego początku projekt ten miał jeden klarowny, przejmujący cel. Nie pozwolić, aby artyści, którzy całe życie oddali muzyce, zostali zapomniani, aby ich głosy, historie i talent zniknęły w ciszy zapomnienia.
Urszula Dudziak, choć już nie śpiewała tak często jak kiedyś, zgodziła się zostać honorowym patronem programu, stając się żywym symbolem walki i piękna życia, które nie zatraca się mimo choroby. Nawet gdy jej pamięć czasem zawodziła, gdy nie pamiętała tytułów własnych kompozycji czy szczegółów dawno minionych koncertów, obecność Urszuli była niczym latarnia dla wszystkich, którzy szukali w muzyce pocieszenia, sensu i siły. Każde spotkanie organizowane w ramach Jazz dla Pamięci było przepełnione niezwykłą atmosferą, niemal mistyczną, gdzie emocje mieszały się z dźwiękami, a historie życia brzmiały jak echo dawnych melodii. Mika, widząc wzruszenie i czasem łzy w oczach uczestników, często wspominała, jak sama przez lata obserwowała matkę zmagającą się z pierwszymi symptomami choroby. Jak widziała, że Urszula, choć czasem zagubiona w swoich myślach, nigdy nie przestawała kochać muzyki, nigdy nie przestawała wierzyć w moc dźwięku, który leczy serca. Projekt stał się więc nie tylko formą pomocy materialnej, ale przede wszystkim miejscem, gdzie pamięć była celebrowana, gdzie każdy artysta, niezależnie od wieku, mógł poczuć się zauważony, wysłuchany i doceniony. Nastrój tych wydarzeń był jednocześnie piękny i bolesny. Piękny, bo widziano, że muzyka wciąż łączy ludzi, że wciąż potrafi dawać radość i poczucie wspólnoty. Bolesny, bo każdy uśmiech Urszuli przypominał, że choroba nie pyta, nie przebacza i że czasami echo dawnych wspomnień jest jedynym mostem do świata, który nieubłaganie się zmienia. Mika w każdej rozmowie, każdym wywiadzie podkreślała, że jazz dla pamięci to manifestacja wdzięczności wobec wszystkich mistrzów, którzy poświęcili życie muzyce, którzy tworzyli, komponowali, improwizowali i inspirowali kolejne pokolenia i którzy teraz, choć zmienieni przez chorobę, nadal mają prawo do światła, do obecności, do szacunku. W trakcie pierwszych spotkań Urszula pojawiała się przy mikrofonie, czasem z lekkim zawahaniem w głosie, czasem milcząca, obserwując młodszych artystów i słuchaczy, a jednak jej spojrzenie było pełne siły i czułości. Opowiadała o tym, jak ważna jest pamięć, nie tylko ta, która zapisuje wydarzenia, ale ta, która pozwala odczuwać, kochać i tworzyć. Każde jej słowo, każdy uśmiech, każda łza poruszały wszystkich obecnych, przypominając, że nawet gdy pamięć odchodzi, serce pamięta. Młodzi muzycy, którzy uczestniczyli w programie, przychodzili z instrumentami, improwizowali, uczyli się od mistrzów, a dźwięki przeplatały się z historiami, także każdy koncert, każde spotkanie było czymś więcej niż tylko występem.
Było rytuałem, celebracją życia w całej jego ulotności i pięknie. Urszula Dudziak to nazwisko, które samo w sobie jest synonimem odwagi, pasji i niezrównanej charyzmy w świecie muzyki jazzowej, artystka, której kariera rozciąga się na dekady, pełna niezapomnianych momentów i projektów, które na zawsze zapisały się w historii polskiej i światowej sceny muzycznej. Jej droga nie była nigdy łatwa, ale każdy krok, każda decyzja i każdy dźwięk, który wydobywała ze swojego unikalnego głosu, przyciągały uwagę publiczności, krytyków i młodszych pokoleń artystów, którzy szukali inspiracji w jej twórczości. W 2014 roku Dudziak zaskoczyła świat kolejnym kamieniem milowym w swojej karierze, wydając singiel Pójdę przez wszystko z ciebie, który nagrała wraz z córką Miką Urbaniak. To połączenie dwóch pokoleń muzyków, dwóch niezwykłych talentów, wywołało falę zainteresowania nie tylko wśród fanów jazzu, lecz także w szerszej publiczności, a teledysk do utworu, pełen emocji i subtelnych gestów, stał się wizualnym świadectwem więzi między matką a córką, między doświadczeniem a młodzieńczą świeżością. Singiel wspiął się na 30. miejsce w rankingu Radio 3 w Polsce, ale jego prawdziwa wartość nie tkwiła w liczbach, lecz w zdolności do poruszenia serc słuchaczy, w tym, że pozwalał im poczuć muzykę nie tylko jako dźwięk, lecz jako opowieść o relacjach, pamięci i wspólnych chwilach, które nigdy nie przemijają całkowicie. W kolejnych latach Urszula nie zwalniała tempa. Jej kariera była nieustannym tańcem między sceną a życiem, między nagraniami a działaniami, które przekraczały granice zwykłego koncertowania. W 2017 roku została uhonorowana prestiżową nagrodą Fryderyk za całokształt twórczości w kategorii jazz, co było nie tylko uznaniem jej niezwykłego talentu, lecz także świadectwem wpływu, jaki wywarła na kolejne pokolenia muzyków. Rok później ukazała się jej druga autobiografia Wydmucham wam więcej, będąca kontynuacją pierwszej książki z 2012 roku, pełna osobistych refleksji, anegdot z życia scenicznego i prywatnego, wspomnień o wielkich festiwalach, improwizacjach, współpracy z wybitnymi muzykami, a także o trudach i radościach życia artystki, która nigdy nie bała się stawiać czoła wyzwaniom, ani otwarcie mówić o swoich doświadczeniach. W 2019 roku Urszula poszerzyła swoje pole działania, stając się trenerką w pierwszej edycji programu The Voice Senior, gdzie jej doświadczenie, ciepło i autentyczność okazały się bezcenne dla uczestników, wielu z nich będących dawnymi amatorami lub zapomnianymi talentami.
Każda lekcja, każda wskazówka, każdy gest wsparcia Urszuli był jednocześnie lekcją życia, lekcją odwagi pokazującą, że nigdy nie jest za późno, by śpiewać, by tworzyć, by dzielić się swoją pasją ze światem. Jej rola jako mentorki nie ograniczała się do instrukcji muzycznych, była inspiracją, wzorem, przewodnikiem po świecie, w którym doświadczenie i wrażliwość stają się najcenniejszymi walorami. Równolegle Dudziak pojawiała się gościnnie w filmie How to Become a Star, przypominając wszystkim, że jej obecność w kulturze nie ogranicza się jedynie do sceny muzycznej, lecz przenika także do innych dziedzin sztuki, pozostawiając trwały ślad w świadomości odbiorców. W 2020 roku, w samym środku pandemii COVID-19, Urszula włączyła się w akcję Hot 16 Challenge, której celem było wsparcie personelu medycznego. Artystka wykorzystała swoją popularność i wpływ, by inspirować innych do działania, by pokazać, że muzyka i solidarność mogą iść w parze, nawet w czasach, które wydają się nieprzewidywalne i pełne lęku. Jesienią tego samego roku ponownie pełniła rolę trenerki w 11. edycji The Voice Polska, dowodząc, że jej energia, kreatywność i nieustanne zaangażowanie w rozwój młodszych artystów nie słabną, a doświadczenie zdobyte przez dziesięciolecia scenicznej pracy jest bezcennym przewodnikiem dla każdego, kto pragnie odnaleźć własny głos w świecie muzyki. Każdy z tych kroków, od wspólnych nagrań z córką, przez autobiografię, przez mentoring w telewizyjnych programach talentów, po działalność charytatywną, składa się na obraz Urszuli Dudziak jako artystki pełnej pasji, determinacji i niezwykłej wrażliwości. To właśnie dzięki takim działaniom jej nazwisko stało się legendą, a każda nowa inicjatywa, każde wystąpienie, każdy projekt wydawał się potwierdzać, że Urszula nie tylko pozostaje niezmiennie wierna jazzowi, lecz także umie inspirować, wzruszać i porywać kolejne pokolenia, pokazując, że prawdziwa wielkość artysty mierzy się nie tylko talentem, lecz również odwagą życia zgodnie z własnym powołaniem, niezależnie od czasu, okoliczności czy trudności. Urszula Dudziak przyszła na świat w malowniczej, choć pełnej skrytej melancholii wsi Straconka w dzielnicy Bielsko-Biała, a jej dzieciństwo od samego początku było splecione z cieniem trudności i samotności, które jednak w późniejszych latach miały stać się paliwem dla jej nieprzeciętnego talentu.
Już w najmłodszych latach życie nauczyło ją, że świat bywa nieprzewidywalny, że radość i smutek mogą mieszać się w jednym momencie, tworząc emocjonalną paletę, która potem znajdzie wyraz w muzyce. Urszula wychowywała się w rodzinie, w której muzyka była obecna, choć nie zawsze była łatwa. Jej starszy brat, Leszek Dudziak, stał się później znanym perkusistą jazzowym, współpracującym z legendarnym Krzysztofem Komedą, a ona sama obserwowała z dziecięcą fascynacją, jak dźwięki bębnów i melodie pianina wypełniają dom, budując w niej głęboką wrażliwość na rytm, ton i emocje. Obok Leszka była jeszcze młodsza siostra, Danuta. Różnica wieku wynosząca 6 lat sprawiała, że Urszula często czuła się odpowiedzialna za nią, a jednocześnie doświadczała samotności, bo codzienne życie nie pozwalało dzieciom na beztroskę, a zmiany miejsc i okolic, które stały się nieodłącznym elementem jej dzieciństwa, dodawały poczucia niestałości i czasami smutku. Gdy miała zaledwie 2 lata, rodzina przeniosła się do Gubina, a później Urszula mieszkała w Nowej Soli, Zielonej Górze, a w końcu w Warszawie, każde miasto pozostawiając w jej sercu ślad doświadczeń, które kształtowały jej wrażliwość, cierpliwość i umiejętność obserwacji świata. Dzieciństwo w ciągłych przeprowadzkach uczyło ją adaptacji, ale też pozostawiało w duszy poczucie nostalgii, tęsknoty za miejscem, które mogłoby być prawdziwym domem, za bezpiecznym zakątkiem, w którym można byłoby rozwinąć skrzydła i poczuć przynależność. To właśnie w tych wczesnych latach, w codziennych obserwacjach życia dorosłych i w cichych momentach samotności, Urszula zaczęła słyszeć melodie w rzeczach zwyczajnych, w odgłosie kropli deszczu uderzających o dach, w szumie liści na wietrze, w rytmie kroków przechodniów. Ta zdolność do odnajdywania muzyki w codzienności stała się fundamentem jej późniejszej kariery i wrażliwości artystycznej, ucząc ją, że każdy moment życia, nawet najbardziej prozaiczny, może zawierać w sobie nutę do odkrycia. W domu rodzinnym, choć nie zawsze pełnym spokoju, Urszula obserwowała miłość i napięcia między rodzicami. Doświadczała zarówno ciepła, jak i troski zmieszanej z trudami codziennego życia. A wszystkie te elementy budowały w niej głębokie pokłady emocji, które później przelała w śpiew. Wrażliwość, którą wyniosła z tych doświadczeń, sprawiała, że już jako dziecko potrafiła rozpoznać niuanse w głosach ludzi wokół niej, wychwytywać drobne zmiany w tonacji czy nastroju, a te umiejętności stały się później nieodłączną częścią jej jazzowej ekspresji.
Każda przeprowadzka, każde nowe miasto, każdy moment rozłąki z przyjaciółmi i sąsiadami był dla niej lekcją życia, a zarazem materiałem emocjonalnym, z którego tworzyła później własną muzykę. Muzykę pełną pasji, smutku, refleksji i nadziei, w której każdy dźwięk jest opowieścią o człowieku, który przeżył wiele, ale nie utracił zdolności do kochania i marzeń. Nie można też pominąć wpływu brata Leszka, który stał się dla Urszuli pierwszym przewodnikiem w świecie profesjonalnej muzyki. Obserwowanie jego pracy z Krzysztofem Komedą pozwalało jej dostrzec zarówno wymagania zawodu artysty, jak i jego magię, jak z pasji i talentu rodzi się coś, co porusza tłumy. Ta wczesna edukacja emocjonalna i muzyczna była kluczowa, bo ukształtowała w Urszuli poczucie odpowiedzialności za własny talent, potrzebę wyrażania siebie poprzez muzykę i świadomość, że dźwięk może być sposobem na przetrwanie, pocieszenie i dotarcie do serc innych ludzi. Przeprowadzki, zmiany szkół, nieustanne dostosowywanie się do nowych środowisk, a także obserwacja brata i troska o młodszą siostrę tworzyły w Urszuli niezwykle bogaty krajobraz emocjonalny, pełen zarówno melancholii, jak i subtelnej radości. W tym mieszaninie doświadczeń dojrzewała jej wyjątkowa wrażliwość, która później objawiała się w niezwykłej barwie głosu, w zdolności do improwizacji, w lekkości, z jaką potrafiła opowiadać historię poprzez jazz. Każde wspomnienie, każdy drobny smutek, każda tęsknota za stałością stały się elementem jej osobistego języka muzycznego, który łączy w sobie nostalgiczny sentyment z radością życia, melancholię z nadzieją, a czasem ból z niewypowiedzianym pięknem. Urszula Dudziak to nie tylko legenda polskiego jazzu, to żywy pomnik artystycznej odwagi, talentu i wrażliwości, który przez dekady uczył nas, czym jest prawdziwa pasja, czym jest miłość do muzyki i życia. A dziś, kiedy świat wciąż się zmienia, kiedy kolejne pokolenia odkrywają dźwięki, które ona wpoiła w serca słuchaczy, musimy zatrzymać się na chwilę, by zobaczyć człowieka stojącego za legendą, by dostrzec w niej kobietę, matkę, córkę, siostrę, osobę, która mimo przeciwności zachowała w sobie niezwykłą siłę i czułość, i by pokochać ją nie tylko za to, co stworzyła, lecz za to, kim jest. Urszula Dudziak przeszła przez życie pełne wzlotów i upadków, przez trudne dzieciństwo, przeprowadzki, samotność i bolesne doświadczenia, które mogłyby złamać nawet